Hej, siemanko, z tej strony Krystianix Games i zapraszam was na drugie spotkanie. W tym drugim spotkaniu, które było dzisiaj, to Jagiellonia Białystok kontra ŁKS Łódź. I to spotkanie zakończyło się 6-0 dla Jagiellonii Białystok. No nie poszło dziś ŁKS-owi Łódź. Tabela przedstawia ekstraklasy się tak, że Jagiellonia Białystok jest na pierwszym miejscu, ma 51 punktów. Na drugim miejscu jest Śląsk Wrocław, który właśnie z kimś tam gra mecz i ma 47 punktów. Raków Częstochowa jest na trzecim miejscu, 45 punktów. Lech Poznań na czwartym, 44 punkty. Legia Warszawa jest na piątym miejscu, ma 41 punktów. No a jeśli chodzi o ŁKS, jest na 18 miejscu, ma 17 punktów. Ruch Chorzów ma 19, jest na 17 miejscu. Puszcza Niepołomice jest na 16 miejscu, ma 24 punkty. Korona Kielce ma 24, jest na 15 miejscu. Warta Poznań ma 27 punktów i są na 14 miejscu. Więc przechodzimy teraz do spotkania. Jagiellonia zagra sobie w żółto-czerwonych strojach. Enea jest ich sponsorem, a ŁKS Łódź zagra sobie w białych. Zagramy sobie na Wild Stadion i przechodzimy do meczu. Tak właśnie wygląda przyszykowanie drużyn.
Trybuny już prawie pełne. Miejmy nadzieję, że orłowie zafundują nam prawdziwy show.
Właśnie teraz wychodzą ze swoich szatni na boisko.
Zapraszamy do wspólnego oglądania.
A teraz oddam głos dla komentatorów tego spotkania. Oczywiście będzie komentował to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A my się widzimy po pierwszej połowie spotkania.
Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Czy zdoła to wykorzystać?
Bardzo dobrze zachował się bramkarz. Zatrzymuje ten strzał.
<clears throat> No i pierwszy rzut rożny dla Jagiellonii Białystok i zobaczymy, czy wpadnie bramka rzutu rożnego.
Na 11 metr z rogu. Nie dało się tutaj precyzyjnie.
Ładny strzał, ale niestety Romańczuk, kapitan zespołu, akurat źle skierował tą piłkę. Co prawda mógł trochę lepiej uderzyć.
Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Jesus Imaz. Co pokaże Dani Ramirez? Szansa, by wyjść na prowadzenie. Bramkarz broni bez żadnych kłopotów. Hansen. Jesus Imaz. Kibice żądają strzału. Jesus Imaz. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Wybija piłkę z dala od bramki. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Taras Romańczuk. Dobra ta interwencja. Piłka do Daniego Ramireza. Szansa! Czy przełamie impas? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Eine wichtige Durchsage für die Besucher im Block B. Die sanitären Einrichtungen funktionieren jetzt wieder einwandfrei. Wir danken für Ihre Geduld. Ende der Durchsage.
Jesus Imaz! I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Przesuwają akcję bliżej pola karnego.
Będziemy mieli rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika. Pewna, odważna interwencja, choć nie bez kłopotów. Jagiellonia traci piłkę. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. Jest coraz bliżej pola karnego. Ależ poszedł na przebój. Dobrze zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Jesus Imaz. Strata Jagiellonii. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Co za okazja! Będzie gol! I mamy!
Pierwsza bramka dla Jagiellonii Białystok, a zdobywcą bramki dla Jagiellonii jest Pululu.
Emocje.
Niezła akcja, prosto za plecy i przeciwnik, ominięcie jeszcze kiwka Pululu.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
No i Pululu wykańcza to w świetnym stylu. Jest 1-0.
Abecadło futbolu efektywne i efektowne.
Zobaczymy, czy trafi, spróbuje trafić hat-tricka.
Podręcznikowe wykończenie. Zero zbędnego kombinowania. Potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Prowadzą zatem 1-0. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Pierwsza połowa zmierza do końca, a miejscowi fani nie mogą narzekać. Ich drużyna robi jak na razie swoje. Wygrywa.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej wygranej, trudno przewidzieć.
Szansa! Obrońca na posterunku oddala zagrożenie.
Czy zdoła to wykorzystać? Tak jest!
Jest 2-0 Jagiellonia Białystok, tak! 2-0. Co za pomyłka ŁKS-u i niestety strzelcem bramki jest Marczuk. Brawo. Zawodnik z numerem 7. Oj, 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 Bufek.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka.
No niestety.
Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki.
I 2-0 Jagiellonia Białystok.
Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Pierwsza połowa dobiegła końca na prowadzeniu Jagiellonia.
Pierwsza połowa z wynikiem 2-0 dla Jagiellonii Białystok.
Drużyną, która strzela najwięcej.
No i teraz właśnie zobaczymy statystyki. Nie, to statystyki mamy tutaj. <clears throat> Jak widzicie, 86 skuteczności driblingu w Jagiellonii Białystok. Celność strzałów 80, dokładność podań 84, skuteczność driblingu ŁKS Łódź to jest 79%, celność strzałów 100 i dokładność podań 85. Posiadanie piłki 58 dla nas. Czas odzyskania piłki to ŁKS prowadzi w tym 5 strzałów, oni 2. Oczekiwane bramki 2,3, 0,7 dla ŁKS-u. Podania no to 56, 48 ŁKS, odbiory 33, 10 odbiorów, ŁKS 5 udane odbiory, 5 dla nas i 2 dla ŁKS-u z odbiorami, przechwyty 6 z przechwytami no to 5-6, obrona tak samo, faule 0. No i teraz przejdziemy sobie do drugiej połowy tego spotkania, ale zanim to zrobimy, zrobimy jeszcze sobie zmianę szybciutką, czyli Narajo za Hansena, no i Kupisz za Marczuka. No to przechodzimy i widzimy się po drugiej połowie meczu.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Strata. Przejmują rywale. Dani Ramirez. Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Jesus Imaz. Tracą piłkę. Decyduje się na strzał. Nie, nie daje się zaskoczyć. Romańczuk. A teraz spokojnie, kontrolują tempo meczu. Czas im sprzyja. Jesus Imaz. Podanie do Imaza. Jesus Imaz ponownie. Wybija piłkę z dala od bramki. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Jesus Imaz. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Teraz okazja przed nim. Tak naprawdę nie było tu wielkiego zagrożenia. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Próba pressingu. Co zrobi? Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. Wrzutka w szesnastkę. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Co pokaże Dani Ramirez? Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką sytuacją łatwo odrobić dwubramkową stratę.
Zmiana w ŁKS-ie Łódź. Pirulo wchodzi, a Zając schodzi.
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. A teraz świetny odbiór, może być groźnie.
Może być groźnie. Pewna interwencja w obronie.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Doskonała piłka za plecy obrońców. No, teraz naprawdę zanosiło się na gola, ale obrońca w porę interweniował. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Strata. Przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Ależ to było
Niezła akcja, ale wykończenie słabe.
pudło.
Można to było lepiej wykonać. Szkoda tej okazji.
Zmiana w Jagiellonii Białystok. Nene schodzi, a wchodzi.
Szeliga. Tak się powinno stopować ataki rywala. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Jesus Imaz. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. Co pokaże Dani Ramirez? Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Coś niesamowitego. Znakomita interwencja, świetne obrońca.
Kolejna zmiana nie tylko w Jagiellonii, ale też w ŁKS-ie.
W bramce. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę.
Bojan Nastic wchodzi, a Bartłomiej schodzi.
Centra w pole karne. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Pewna interwencja, brawo! Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Nie ma bramki, trafił w mur. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. No nie, tak to miało wyglądać. Od razu strata. Nie, nie wpadło! Słupek! Daleka piłka z rogu. Ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Jagiellonia.
No i Jagiellonia ten mecz wygrywa 2-0.
Zespół przyjechał tu jak na ścięcie. Mówiliśmy zresztą, że przywożą najgorszą obronę w całej lidze.
Szkoda, że ta trzecia bramka nie weszła, no ale było bardzo blisko.
Miejscowa ekipa tymczasem nie ma sobie równych i strzela w tym sezonie najwięcej.
Gdyby nie ten słupek, no to by było 3-0 dla Jagiellonii Białystok.
Zrozumiałe, że drużyna przyjezdna zmyła się z boiska jak niepyszna. Żal mi tylko kibiców, którzy przyjechali, jakby mieli.
Jak coś, to subskrybujcie też kanał Jakubiksa, Sebastianiksa oraz Wojtas Psi Kanał i Wojtas Vlog i tam jeszcze inne kanały. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który za parę minut również też będzie.